No, siema wariaty. W następnym moim drugim już poradniku, kurwa, bo jeden gdzieś przepadł, zaprezentuję wam, jak zrobić z starego telefonu po prostu sobie mikrofon. Jeśli chcecie z nami pogadać na Discordzie, czy w G T A, czy w jakieś inne różne gry, będziecie mogli, jeśli was nie stać na mikrofon, chociaż ja nie wiem, jak to może być kogoś nie stać na mikrofon, ale wam już to zaprezentuję. Dobra, odpalamy sobie przeglądarkę. Aha, nie ten monitor oczywiście. Mi się odpalił, sorry. Dobra, przeciągamy sobie to tutaj. Wpisujemy w wyszukiwarce Wo Mic. O, i już mamy. Pobieramy sobie pierwszą. I tu mamy już stronkę producenta. Oczywiście pobieramy sobie klient P C i Wo Mic Device, czyli sterownik i program. Jeśli już nam się to pobierze, przechodzimy do instalacji. Odpalamy sobie, oj, najpierw instalujemy sobie najpierw sterownik. Tu sobie wybieracie wersję systemu, jaką posiadacie. Ja posiadam, jak widzicie, Windows dziesięć. Zaznaczę to. No, aha, proszę mi o aktualizację. Aha, ja już mam po prostu zainstalowane, ale już sobie to zróbmy. Coś takiego wam się wyświetli. Bierzecie później close. I instalujecie następnie sobie program Wo Mic Client. Oczywiście bierzemy tak. Next, oczywiście next, next, install, finish, finish. Dobra. Widzicie, tu już mamy, tu już mamy, bo już wcześniej zainstalowałem. Następną częścią, w której się zobaczymy, to będzie część z telefonu, bo na telefonie Wam też pokażę oczywiście, jak to pobrać i zainstalować. Także zobaczymy się i usłyszymy za chwilę. No i witam ponownie, tym razem z wersji na telefonie. Wchodzimy sobie w tam Google Play, czy co tam macie na telefonie. Wyszukiwareczkę wpisujemy Wo Mic, tak jak wcześniej na P C-cie. I tu bierzemy sobie instaluj. Ja już nie mam instaluj, bo już to wcześniej zainstalowałem. No, także wszystko jasne. Tu sobie bierzemy odtwórz, jak już to zainstalujemy. Chwilę musimy zaczekać, aż się nam to odpali. No i mamy główny, główny panel Wo Mic, czyli mamy na razie zastopowany.
I mamy tak, play i stop. Mamy play i stop. I tu mamy koło zębate. Wybieramy sobie oczywiście koło zębate i sobie wybieramy transport, przez który chcemy strumieniować nasz dźwięk na komputer z telefonu. Czyli możemy sobie wybrać na przykład Wi-Fi, jak, ja mam, jak mamy dobre połączenie, tak jak ja Wi-Fi, to sobie wybieramy Wi-Fi, a jak mamy jakieś gorsze połączenie Wi-Fi, to sobie wybieramy na przykład port U S B i podło- oczywiście musimy mieć podłączony kabel do komputera. Ja sobie wybiorę na razie Wi-Fi, żeby w ogóle zademonstrować, że to w ogóle działa. Także to na razie tutaj zostawiamy. Dajemy sobie tutaj play, a następnie przechodzimy na komputer. No i na komputerze odpalamy sobie oczywiście Wo Mic Client. Jak już oczywiście wspomniałem. Wybieramy sobie Connections, Connect i tu sobie wybieramy opcję połączenia, jaką wybraliśmy na telefonie. My wybraliśmy sobie Wi-Fi, bo mam oczywiście dobre Wi-Fi. Sprawdzamy na telefonie, czy nam się zgadza adres I P, o ten tutaj. Oczywiście w tym momencie mi się to nie zgadza, bo tu mam oczywiście końcówkę troszkę inną. Ja mam sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, jeden i trzy. Czyli przepisujemy to z telefonu. O. I łączymy się. Połączono? Połączono. Mamy connect w komputerze, mamy connect i mamy połączenie z telefonem. Także to by było najprostsze. A jeszcze do tego, jakbyście nie zapamiętali, ja już sobie na razie tu zastopuję. Wchodzimy sobie w panel sterowania. Panel sterowania. Następnie odpalamy sobie programy. Znaczy i co ja gadam, jakie programy? Sprzęt i dźwięk, dźwięk, nagrywanie i tu to powinniście mieć włączone i to, czyli te dwie powinniście mieć włączone, jeśli chcecie korzystać oczywiście z Wo Mic, czyli z telefonu. To musi być dwa włączone. Ja mam włączony mikrofon, także mam teraz na razie mikrofon. W następnym odcinku Wam pokażę, jak to będzie wszystko działać. Może jeszcze w tym odcinku. Oczywiście link do stronki dostaniecie w opisie. Także to by było na razie tyle. Pozdro. No, tak jeszcze <clears throat> zapomniałem wspomnieć o tym adresie. Adres oczywiście zaraz znajdziemy.
Mamy go w aplikacji. Czekamy, aż nam się aplikacja włączy. Ładnie, pięknie, teraz mamy zastopowane. Jak dajemy play, to uzyskujemy ten adres, który po prostu przepisujemy do programu na komputerze. Także to by było. Dobra, mamy już nasz ten super zajebisty Wo Mic, kurwa. Teraz sobie dajemy, włączamy i oczywiście tu mam to connections, tak jak pokazywałem w poprzednim filmiku, tylko zapomniałem o tym dodać, także to doklejam. Bierzemy tu connect i tutaj musimy przepisać ten adres, który właśnie Wam przed chwilą pokazywałem na telefonie, czyli ten adres I P musi się zgadzać z adresem I P na telefonie. Klikamy sobie wtedy OK i brawo, udało nam się, mamy mikrofon. Zaraz jeszcze zrobię dodatkowy materiałek, Wam pokażę w razie co, jak włączyć go w grze, bo czasem nie każdy to rozumie. Także na razie to zostawiam Was na chwilę, będzie magiczny pstryk i się zaraz pojawia. Dobra, jak już wszystko macie ogarnięte, to wchodzicie sobie w menu, ustawienia, jakby Wam nie działało, musicie sobie tu na rozmowę głosową przejść, przejść i tutaj zmienić mikrofon na, na mic, mic.
Mowę głosowo W W
Będziecie mieli taką możliwość. możliwość. Także to by było na tyle.
To by było na tyle.
Jakby ktoś czegoś nie wiedział, pisać, pisać w Discordzie, Discordzie.
Jakby ktoś czegoś nie wiedział, pisać w Discordzie.
Linki macie w opisie, w opisie.
Linki macie w
Pozdro, pozdro, elo, elo.